Henryk Cześnik, Niebezpieczne zabawy to tytuł najnowszej wystawy w Galerii Miejskiego Biura Wystaw Artystycznych w Lesznie. Wystawa składa się z prac powstałych w większości w ostatnich latach. Jej ekspozycja w MBWA przygotowana została przez Państwową Galerię Sztuki w Sopocie we współpracy z agencją Zegart. Henryk Cześnik jest absolwentem Wydziału Malarstwa PWSSP w Gdańsku. Jest profesorem zwyczajnym na Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku, gdzie prowadzi malarską pracownię dyplomującą na Wydziale Malarstwa i Grafiki. Brał udział w ponad 100 wystawach zbiorowych i indywidualnych w renomowanych galeriach na całym świecie. Prace Henryka Cześnika trudno nazwać pięknymi. Częstym motywem w jego pracach jest zdeformowana bądź niedokończona sylwetka ludzka, której relacja z tłem przypomina scenerię sennych koszmarów. Choć fragmentaryczne, urwane i nieciągłe, jego prace są zarazem dynamiczne, dramatyczne i ekspresyjne, często wydają się niedokończone. Henryk Cześnik jest rysownikiem, ale pracuje częściej na wielkoformatowych płótnach niż papierach. Wystawa czynna jest do 12 marca. Można ją zwiedzać w galerii MBWA przy ulicy Leszczyńskich 5.